Jeżeli chodzi o Toma Gaca, to dzięki niemu uzyskałem bardzo wiele pewności siebie, o czym chyba najdobitniej świadczy fakt, że zdecydowałem się zrobić to nagranie, że po tym, że zacząłem udzielać się w lokalnej społeczności, brać udział w różnego typu eventach, stałem się bardziej otwarty na ludzi. O wiele łatwiej mi teraz się zagaduje do osób na ulicy, nie tylko dziewczyn, również ogólnie ludzi. Poza tym o wiele łatwiej mi jest podejmować przewodnictwo w grupie, przyjmować inicjatywę w rozmowie, a poza tym Tom Gac robi naprawdę bardzo konkretne, treściwe materiały i polecam go.
Cześć, z tej strony Tom Gac. Jeśli chciałbyś porozmawiać ze mną osobiście o Twoich relacjach z kobietami, o Twoich problemach, chciałbyś, abym ja osobiście doradził Tobie, z czym masz... No chciałbyś po prostu, żebym ja osobiście Tobie doradził, jak możesz wyjść, pozbyć się swoich obecnych problemów, to jest taka możliwość. Jest taka możliwość, ponieważ oferuję pierwszą bezpłatną rozmowę 1 na 1 ze mną osobiście. Wystarczy w opisie pod tym wideo kliknąć pierwszy link, aby umówić się na rozmowę. Następnie zostaniesz przekierowany na mój kalendarz. Następnie wybierasz sobie dzień i godzinę, która Ci odpowiada z dostępnych w kalendarzu. Następnie będzie ankieta krótka do wypełnienia, abym mógł lepiej przygotować się do naszej rozmowy, ponieważ ja się zawsze bardzo przykładam i zawsze się bardzo angażuję w to, żebyś z tej pierwszej darmowej rozmowy wyniósł jak najwięcej tylko możesz, a taka ankieta mi w tym pomoże. Dlatego jeśli chciałbyś, tak jak mówię, porozmawiać ze mną, chciałbyś mi opowiedzieć o swoich problemach, chciałbyś, żebym Ci pomógł podczas takiej pierwszej darmowej rozmowy, to jest taka możliwość. Wystarczy sobie wykliknąć tutaj poniżej w opisie pod tym wideo i się zapisać. W skrócie Ci jeszcze powiem, jak ta rozmowa będzie przebiegać. Ty na nią wybierzesz, wiadomo, dzień, godzinę, wypełnisz ankietę, zobaczymy się, poznamy się na kamerce osobiście właśnie przez internet, tak? Przez komputer, przez telefon. Następnie ja zadam Tobie kilka, kilkanaście pytań, zobaczę Twoją obecną sytuację, z czym się zmagasz, jakie masz problemy, o co chodzi. Następnie powiem Ci, gdzie popełniasz konkretne błędy, z czym masz aktualnie właśnie takie największe problemy i nad czym według mnie powinieneś popracować, żeby jak najszybciej polepszyć swoje relacje z kobietami, pozbyć się aktualnych problemów i osiągnąć docelowo to, co chcesz. Tak, więc tak to będzie wyglądać. W następnej części, jeśli będziesz chciał, powiem Ci, w jaki sposób mogę Tobie pomóc. Więc no tak to wygląda. Jeśli byłbyś tym zainteresowany, to tak jak mówię, pierwsza rozmowa jest zupełnie bezpłatna, zupełnie za darmo. Jeśli chcesz, to zapraszam do skorzystania, pogadamy osobiście, poznamy się. No i co? Myślę, że będzie fajnie. Na pewno nie masz nic do stracenia. Zapraszam. Cześć.